Cześć, witam Was bardzo serdecznie na kanale Kick Off i chciałem Was zaprosić na vloga, podczas którego poruszę trzy, przynajmniej moim zdaniem, istotne tematy z minionego weekendu. Sporo działo się na angielskich boiskach, także na trybunach, ale niestety akurat o tym też dzisiaj opowiem. W czasie sobotnich i niedzielnych meczów, nie tylko Premier League. Wybrałem te trzy tematy, ponieważ one najmocniej rozgrzały kibiców. Dużo było dyskusji zarówno w mediach społecznościowych, jak i na różnego rodzaju forach, no i przede wszystkim w angielskiej prasie, w angielskich mediach. To co? Zaczynamy chyba od tego, co najważniejsze, czyli starcia Liverpoolu z Tottenhamem na Tottenham Hotspur Stadium. Spurs Ange'a Postecoglou wygrali mecz z Liverpoolem i tutaj, jeśli chodzi o sportową warstwę tej rywalizacji, to wszystko wyglądało naprawdę dobrze. To był szybki mecz, to był mecz, który dobrze się oglądało, to był mecz, w którym było sporo dramaturgii, to był mecz, w którym Liverpool kończył w dziewiątkę, bo przecież czerwone kartki obejrzeli Curtis Jones i Diogo Jota. To był mecz, w którym znowu świetnie zagrał James Maddison i to był mecz, w którym znakomicie bronił Alisson Becker, aż do ostatnich sekund, kiedy pokonał go kolega z drużyny, czyli Joel Matip, ale tak naprawdę wszystko to, co najważniejsze wybrzmiewa w dyskusji o tym spotkaniu, to sędziowie. Wiemy od wielu lat, że brytyjscy sędziowie nie należą do najlepszych na świecie. Ktoś oczywiście może podnieść argument o sędziach hiszpańskich. Pewnie kibice innych lig, Serie A, Bundesligi czy Ekstraklasy powiedzą, nie, nie, to u nas są najgorsi sędziowie. Ale uwierzcie mi na słowo, a pewnie to wiecie, skoro jesteście na tym kanale, jesteście kibicami Premier League, że akurat w Anglii sędziowie zawsze byli słabi. Miała im w tym pomóc technologia, bo tutaj warto się zatrzymać, ale mieliśmy taki czas w Premier League, kiedy wysypało troszeczkę tych starszych panów, starszych jak oczywiście na zawód sędziego, nikomu tutaj nie zaglądając w metrykę, panów z brzuszkami, tak się prześmiewczo trochę o nich mówiło, którzy nie nadążali za tempem gry. Taki był argument numer jeden. Zawsze kiedy się słyszało, że jakiś sędzia popełnił błąd, to mówiło się jednocześnie: ojejku, on już nie nadąża za tempem gry, trzeba by tutaj odmłodzić skład sędziowski. No ale nie można dać młodego, a dlaczego? Bo nie ma doświadczenia na poziomie Premier League, więc jeśli nie ma tego doświadczenia, to będzie pod presją popełniał błędy i sobie z tym nie poradzi. Howard Webb, którego kiedyś miałem okazję gościć w English Breakfast Extra, jeszcze w czasach mojej pracy w przeglądzie sportowym, wybierał się wtedy do Stanów Zjednoczonych, żeby tam sędziów nauczyć prowadzić piłkarskie zawody.
I Howard Webb dzisiaj jest szefem sędziów w Anglii. Nie wiem, czy nabrał doświadczenia w Stanach, czy przekazał odpowiednie doświadczenie ze swojej strony amerykańskim sędziom, natomiast na pewno nie radzi sobie z zarządzaniem sędziami w Anglii, ponieważ cała jego kadencja naznaczona jest głównie stwierdzeniem przepraszam. Howard Webb na każdym kroku przeprasza, teraz to przepraszam też wybrzmiało i ktoś może powiedzieć, no a co mieli zrobić innego niż przeprosić? Trzeba przeprosić, jak się popełniło błąd. Wydaje mi się, że o tak z życia codziennego to wezmę, przeprosić to może moja córka, która wczoraj niechcący wylała moją kawę, pół mojej kawy na koc, którym byłem przykryty i powiedziała przepraszam. I to jest chwalebne i ja się bardzo cieszę, kiedy ona potrafi przeprosić. Natomiast powiedzieć po raz enty słowo przepraszam, bo wczoraj widziałem na Sky Sports wyliczenie i tych błędów naprawdę jest bardzo, bardzo dużo ze strony arbitrów w ostatnich miesiącach. Powiedzieć tylko przepraszam, to wydaje mi się, że jest troszeczkę za mało. Dlaczego? Dlatego, że za chwilę ten punkt, czy dwa punkty, czy trzy punkty zabrakną jakiejś drużynie, powiedzmy, do tego, żeby zagrać w Lidze Mistrzów, albo żeby się utrzymać, albo żeby zdobyć tytuł, co gorsza. I czy wtedy to przepraszam coś da w kwestii glorii, chwały, nie wiem, o pieniądzach już nie mówię, bo na pewno kluby tracą duże pieniądze przez sędziów, natomiast sędziowie bardzo chętnie sobie dorabiają pieniądze, na przykład pan Darren England i Dan Cook, którzy polecieli do Zjednoczonych Emiratów Arabskich, żeby skasować po trzy i pół tysiąca funtów za prowadzenie meczu tamże i Anglicy bronią się w ten sposób, to znaczy Howard Webb i jego ludzie bronią się w ten sposób, że oni propagują piłkę angielską na całym świecie. Ja to bym chciał tak ogólnie, żeby ta Arabia Saudyjska i Zjednoczone Emiraty Arabskie zabrały sobie wszystkich sędziów z Premier League do siebie, do swojej ligi. Niech sędziują, przecież tam jest mnóstwo utalentowanych piłkarzy z Cristiano Ronaldo na czele. Właściwie to mogliby się czuć jak w jakiejś wspaniałej, silnej, topowej europejskiej lidze i nie byłoby tutaj żadnego problemu. A tak mówiąc serio, nie wiem, co z tym problemem zrobić. Zastanawiałem się, trwa w Anglii teraz wielka debata, nawet stawiane jest takie pytanie, czy mecz nie powinien zostać powtórzony. Ja nie wiem, <laughs> oczywiście mecz nie zostanie powtórzony, bo nie ma go kiedy powtórzyć, bo kalendarz piłkarski jest tak na, nabity. Natomiast ja nie wiem i zastanawiam się nad tym dość głęboko, czy nie dojdzie do takiego momentu, w którym po prostu o, te błędy zaczną być zamieniane na punkty. Czyli na przykład nieuznana bramka Luisa Diaza, bo warto powiedzieć o tym wydarzeniu, które tak rozpaliło kibiców, szczególnie Liverpoolu, ale też myślę, że inni fani się odpalili, ci, którzy zostali już skrzywdzeni, ich drużyny zostały skrzywdzone w tym sezonie bądź poprzednich. I I myślę, że ten gol Luisa Diaza to jest jakaś taka kropla, która przelała czarę goryczy wszystkich kibiców. Gol, który absolutnie powinien być uznany, ale oczywiście nie został uznany, bo sędziowie popełnili błąd w komunikacji. Dlaczego go popełnili? Nie wiem. Być może dlatego, że wracali ze Zjednoczonych Emiratów Arabskich szesnaście godzin i zabrakło im koncentracji na przykład. W ogóle co to jest za idea, żeby goście, którzy prowadzą mecze w najlepszej piłkarskiej lidze świata, lidze, która za chwilkę ma kosztować za rok, jeśli chodzi o prawa do transmisji, cztery miliardy funtów, tyle ma Premier League zarobić na prawach do transmisji, bo się pisze i mówi o tym, że D A Z N wchodzi na grubo i będzie nowe rozdanie w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Jednocześnie ma tak fatalnych sędziów, to raz, ale dwa, ci fatalni sędziowie jeszcze sobie latają gdzieś do innych krajów pod przykrywką tego, że będą promować angielski futbol. Do mnie taki argument zupełnie nie trafia. Wydaje mi się, że to jest łapczywość, że ktoś chce sobie dorobić po prostu pieniądze i dla mnie to jest totalna, totalna żenada. I teraz tak, Liverpool wydaje oświadczenie, z którego jasno pobrzmiewa, że no takie przepraszam to w sumie nie wystarczy. Rzuca się na Liverpool Gary Neville, który oczywiście ma e, zawsze coś do powiedzenia i jest wielce opiniotwórczym komentatorem. Szczerze mówiąc, już mi jest trochę niedobrze od jego komentarzy, bo wszystko komentują i na wszystkim się znają najlepiej. Oczywiście były obrońca Manchester United ocenia teraz to, co robi w swoim oświadczeniu Liverpool. Jest to dla mnie totalna farsa, no bo jak, jaki, jaki wydźwięk mają mieć te słowa, skoro gość jest skrajnie nieobiektywny. No, reprezentował barwy Manchester United i myślę, że gdyby stało się to Manchesterowi United, to zupełnie inaczej śpiewałby do mikrofonu. Ale zostawmy Gary'ego Neville'a, bo on jakby tutaj nie jest w tym wszystkim istotny. Uważam, że problem polega na tym, że technologia miała pomóc sędziom, a tymczasem ta technologia nie tylko im nie pomogła, ale jeszcze ich dodatkowo pogrążyła. Nie radzą sobie zupełnie z zarządzaniem meczem. Co rusz mamy jakieś szopki. Najpierw były z tym rysowaniem linii i spalonymi i właściwie teraz to już jest taki jakiś, nie wiem, sztandarowy przykład nieradzenia sobie z obsługą waru. Ja nie wiem, czy to jest takie trudne, czy musi przejąć sztuczna inteligencja sędziowanie meczów i to się stanie, nie wiem, za cztery, pięć, dziesięć lat. Nie będzie po prostu arbitra, tylko wszystko będzie rozstrzygane komputerowo. Dlaczego nie ma transparentności? Dlaczego ci sędziowie nie tłumaczą swoich decyzji? Dlaczego czasami po prostu podejmują jakąś głupią decyzję? Ten widz siedzi przed telewizorem, kibic już na stadionie to w ogóle nie ma wglądu w nic, bo jeśli oglądaliście mecz Premier League z trybun, to, to wiecie dobrze, że no nie ma takiej wygody jak przed telewizorem, że ktoś wam narysuje linię, ale czasami tej linii w ogóle nie rysują, więc już niekonsekwencja jest porażająca. Ośmieszyli się Sędziowie, którzy prowadzili to spotkanie, nawet partnerka Diogo Joty nazwała ich klaunami. Normalnie powinienem ją potępić, ale szczerze mówiąc, inne słowo nie przychodzi mi do głowy. Wiem, że nie wolno eskalować i stawiać jeszcze pod większą presją sędziów. Ktoś może powiedzieć, no a ty się w swojej pracy nie mylisz. Czasem się pomylę, ale moje pomyłki nie mają wpływu na przykład na życie jakiegoś gościa, jak tego, który u Bookmachera postawił tam parę funtów i miał do wyjęcia dziewięć i pół tysiąca funtów. No powiedzcie jemu teraz, przepraszam, pomyliliśmy się. Sorry stary, że nie masz teraz dziewięć i pół tysiąca funtów na koncie, tylko masz zero. A właściwie to minus, bo jeszcze to, co postawiłeś. No ale dobra, to jest jakby poboczny wątek, ale nie do końca, bo zastanawiam się, czy wkrótce kluby i taki, taki kibic jak ten, który nie wygrał tej sumy, nie zaczną po prostu sędziów pozywać, bo w normalnej pracy jest tak, jeżeli coś zawalasz totalnie, no to albo cię zwalniają, albo nie wiem, jest jakiś rodzaj kary, w zależności od tego, jak jest firma skonstruowana. A tutaj karą jest odsunięcie na tydzień i z tego, co czytałem, to jeszcze pobierając pensję. Więc świetnie, naprawdę e, szanuję taki wybór. Współczuję kibicom Liverpoola, też współczuję wszystkim kibicom tych klubów, którzy zostali e, gdzieś tam poszkodowani, przekręceni. I powiem Wam szczerze, ja nie jestem zwolennikiem teorii spiskowych, absolutnie. Ale po raz pierwszy coś zaczyna mi śmierdzieć i to tak bardzo mocno na odległość. Żebyśmy się za dziesięć dwadzieścia lat nie zdziwili. Przykre jest to, kiedy oglądasz i widzisz po prostu w pierwszym odruchu, ty widzisz jako kibic siedzący przed telewizorem, że nie ma spalonego, a nagle się okazuje, że goście mówią, że był, bo oni się nie zrozumieli. No cóż, ee, przejdę do innego klubu, wielkiego angielskiego klubu. E, tutaj jeszcze tylko na koniec mm, czapki z głów. E, powtórzę to raz jeszcze przed Tottenhamem, który to spotkanie potrafił wygrać i po raz kolejny w tym sezonie pokazał po prostu dobrą piłkę. Wygrał mecz z Liverpoolem, ale no niestety Ange Postecoglou też to pewnie wie, że nie byłoby tego zwycięstwa, gdyby nie zła praca sędziego. Manchester United, czwarta ligowa porażka w tym sezonie, fatalnie to wygląda, najgorszy start rozgrywek od trzydziestu czterech lat. Ja powiem krótko tylko, bo myślę, że Manchester United to jest akurat materiał na osobnego zupełnie vloga. Nie rozumiem kompletnie tej części kibiców, a pojawia ich się coraz więcej, którzy twierdzą, że Erik ten Hag jest słabym trenerem i że powinno się go zwolnić. I teraz czytałem takie, taki komentarz, ten, ten, ten facet, który przeprowadził wywiad z Cristiano Ronaldo, Piers Morgan, on oczywiście uważa, że, że tak, że to gdyby Cristiano Ronaldo dalej grał w Manchesterze United, a Erika ten Haga się pozbyto, to byłoby wszystko super, no bo przecież Cristiano Ronaldo strzela gole w Arabii Saudyjskiej, więc tak samo strzelałby w Manchesterze United. Zastanawiam się, czy w swoim życiu widziałem kogoś, kto zna się na piłce mniej niż Piers Morgan i doszedłem do wniosku, że takiej osoby chyba nigdy nie widziałem. Bez pojęcia facet, kompletny, jakiś jednostronny, na klęczkach spijający każde słowo z ust Cristiano Ronaldo, żenująca jakaś postać totalnie medialna. Natomiast to, że kilku, kilkudziesięciu, kilkuset kibiców United chce pójść za tym tropem i powiedzieć sobie, nie, nie, Erik ten Hag nie jest dobrym trenerem wcale, my powinniśmy mieć nowego trenera, no to współczuję Wam naprawdę, bo był dobry w poprzednim sezonie i teraz już jest nagle niedobry. Problemem Manchester United nie jest Erik ten Hag. E, przypominam, że w ciągu ostatnich dziesięciu lat Manchester United miał kilku trenerów i żaden z nich nie potrafił e, opanować tego, co się dzieje w tym klubie. A ten klub jest po prostu zgniły od samej góry do podstaw. Na dodatek jeszcze Erik ten Hag musi radzić sobie z problemami takimi jak wcześniej Mason Greenwood, z nie swoimi problemami tak naprawdę. Cristiano Ronaldo wcześniej, e, niedawno teraz Antony, który wrócił do treningów. Nie da się pracować w takich okolicznościach. Jeszcze teraz czytam, że Lisandro Martinez będzie przechodził kolejną chyba operację i następne trzy miesiące pauzy go czekają, więc jest to, są to wyjątkowo niesprzyjające warunki pracy Erikowi ten Hagowi. Natomiast powiedzenie, że to jest zły trener, ktoś, kto tak mówi, no to musi po prostu mieć wiedzę o piłce taką jak Piers Morgan, a Piers Morgan nie ma żadnej, więc chciałem tylko podkreślić, że to nie jest komplement. Myślę, że tak, że na pewno należy zwolnić koniecznie Erika ten Haga i przywrócić z Arabii Saudyjskiej Cristiano Ronaldo. To rozwiąże problemy związane z Glazerami i wszystkim tym, co się dzieje w Manchesterze United od momentu odejścia Sir Alexa Fergusona, który to jeszcze jakoś na swoich barkach trzymał. Z Crystal Palace przegrali, to tak puentując, bo wydaje mi się, że uwierzyli w to, że skoro wygrali z nimi w Pucharze Ligi, to tak samo łatwo pójdzie w lidze. A tu taki psikus e, zrobili im goście. Akurat Roy Hodgson to, to, to lubi wygrywać na Old Trafford i to jest taki trener, który potrafi grać z Manchesterem United, więc kozacko dla Crystal Palace, które e, bardzo dobrze sobie radzi w tym sezonie. A Manchester United raczej o tytuł mistrzowski w tym sezonie bił się nie będzie i w tej chwili są w takiej sytuacji, że Liga Mistrzów zaczyna być coraz bardziej takim odległym celem, wręcz marzeniem, więc trzeba zakasać rękawy, ruszyć do roboty, ale też mieć troszeczkę cierpliwości do trenera, bo najgorszą rzeczą, jaką mógłby sobie zrobić dzisiaj Manchester United, to byłoby zwolnienie Erika ten Haga i szukanie tutaj jakiejś nowej opcji, nowego magika. Tu nie jest potrzebny magik, tu jest potrzebny trener pracujący systemowo, a Erik ten Hag taki jest. Ale podobało mi się, podobała mi się też wypowiedź, mam ją tutaj wynotowaną, Erika ten Haga. Mogę Wam podać argumenty, które wytłumaczą porażkę z Crystal Palace, ale uznacie je za tłumaczenie się, a wytłumaczenia nie ma. Niektórzy żartują, że argumenty się już skończyły. Moja propozycja jest taka, żeby jako menedżera zatrudnić Piersa Morgana, bo on zna się na wszystkim. Ściągnij Cristiano Ronaldo i wszyscy będą szczęśliwi. Na koniec chciałem powiedzieć Wam o rzeczy bardzo smutnej, a mianowicie o tym przygłupie, który wyjął telefon na trybunach podczas meczu Sheffield Wednesday z Sunderlandem i e, chciał zrobić banter. Nie wyszło, nie pykło, bo skończyło się aresztowaniem. Pokazał do góry telefon komórkowy, na którym była podobizna Bradley'a Lowery'ego. To taka kultowa postać, e, niesamowity dzieciak, który walczył z nieuleczalną chorobą i wiedząc, że nie ma szans na uratowanie go, próbował jednak. W wieku sześciu lat pożegnał się, mm, pożegnał się ten chłopak ze światem, bo po prostu mm, ten rzadki nowotwór, z nim nie da się wygrać. Cała rodzina Sunderlandu go opłakiwała. Jermaine Defoe był takim ambasadorem, dżentelmenem, który i odwiedzał go w szpitalu, i w domu, i zabierał go na mecze, i na Sunderland, i na reprezentację Anglii. Wyprowadzał go często na murawę, kiedy nie miał sił chodzić, to, to Jermaine Defoe nosił go na rękach. I to była niesamowita historia, która popłynęła szeroko po całym świecie o tym, że piłkarze to nie są tylko dzbany, które wsiadają do Ferrari i kupują t-shirty za tysiąc funtów, ale są też gośćmi, którzy ma, potrafią mieć wielkie serce, jak Jermaine Defoe. I ta historia Jermaina Defoe i Bradley'a Lowery'ego to jest creme de la creme takiego good feeling w piłce. Ale zdarzają się tacy ludzie, jak właśnie ten koleś, który mówicie, nie, nie wolno pisać i mówić, że to kibic. Nie, dlaczego? Kibic Sheffield Wednesday. Bo pokazał to na trybunach. Przyszedł tam jako kibic, którzy szorują o dno ludzkiej egzystencji. Nie wiem nawet, jak to specjalnie skomentować. Takie historie nie zdarzają się po raz pierwszy. Myślę, że to jest jakaś taka próba uzyskania atencji w dzisiejszym świecie, we współczesnym świecie, bardzo mocno cyfrowym, bardzo mocno mediospołecznościowym. No więc znalazł tę swoją atencję. Do końca życia będzie pokazywany jako ten, który wyśmiewał to, że sześcioletni chłopiec przegrał batalię z nowotworem. Natomiast chciałem zakończyć pozytywnie i puentą do tego całego wydarzenia jest naprawdę coś pozytywnego, a mianowicie fanki Sheffield Wednesday, które mają taką sekcję kobiecą, która wspiera piłkarzy Sheffield Wednesday, One mają tam swoją fundację i ta fundacja już w tej chwili zebrała kilkanaście tysięcy funtów, które zostaną przekazane fundacji Bradley'a Lowery'ego, żeby wspierać właśnie rodziny takich dzieciaków jak on. Dumny fighter, który miał kilka lat i wiedział, co go czeka, ale szedł z podniesioną głową i był to pokaz takiego wow, nieprawdopodobnego człowieczeństwa, w przeciwieństwie do tego, co zrobił ten ohydny, nawet nie chcę powiedzieć, że dzban, tylko po prostu ohydny kretyn i bydlak, chyba to jest takie słowo, które najlepiej obrazuje jego życie, więc oby ciebie, chłopaku, nie spotkało, ciebie lub kogoś z twojej rodziny nie spotkało nigdy czegoś takiego, jak spotkało rodzinę Brada Lowery'ego. Nie chcę nawet wiedzieć, co, co musiała poczuć jego mama, mama oczywiście tego, tego Bradley'a, tego dzieciaka, bo jestem sobie w stanie tego w ogóle wyobrazić i mam nadzieję, że takich incydentów będzie dużo mniej, ale niestety to był incydent, który trafił na czołówki brytyjskich mediów i słusznie, bo tego typu rzeczy trzeba absolutnie piętnować. Dajcie znak, dajcie znaka, dajcie znać, czy podoba Wam się taka forma vlogowa. Trzy temaciki szybko obgadane po weekendzie. Zostawcie tradycyjnie kciuka w górę. Ile ja tutaj mówię już? dwadzieścia minut. dwadzieścia minut gadam, aż zaschło mi w gardle. E, trzymajcie się, życzę Wam dobrego tygodnia. To wszystko, jeśli chodzi dzisiaj o kick off i jesteśmy w kontakcie. Pa!